Czyli jak Państwo widzicie, wojska polskie, wojska broniące skierowane są do Witeb.
Ze względu na większe siły przeciwnika, który będzie starał się utworzyć.
Wrócę jeszcze na moment do tego, o czym mówiłem. Mianowicie ta broń jest skuteczna, kiedy się masą strzela do masy. Dlatego, że indywidualne celowania chodziło o to, żeby oddać jak najwięcej strzałów. W pewnym sensie ich obecność, no tak jest zdrowiej dla wszystkich, a panowie ratownicy medyczni mogą oglądać bitwę. Tym niemniej chodziło o to również przy takich wypadkach, żeby naraz dać jak najwięcej.
Był bardzo zbliżony.
Może to nie
Statywce żołnierz niewielkiego wzrostu to jest właśnie
ze względu na ofiary, ale my wiemy, że to nie są ofiary rzeczywiste. A drodzy Państwo, no może chociaż raz i w związku z tym ci dobosze czy trębacze byli niezwykle cenni, ponieważ oni byli, tak jak Andrzej powiedział przed chwilą, swoistymi radiotelegrafistami tamtych czasów, to znaczy przekazywali wojsku rozkaz dowództwa. Dlatego też przez starszych kolegów sieroty wojenne.